Jeżeli masz dość siedzenia w domu, a sytuacja z koronawirusem się uspokaja, to na pewno masz chęć gdzieś wyjechać. A co myślisz o wyjazdach po Polsce w cenie nawet niższej niż w Bookingu?
Wow!
Jeżeli nawet nie posiadasz własnego auta, to możemy Cię zabrać autokarem z każdego miasta w Polsce lub dojedziesz komunikacją państwową PKS czy PKP. Agencja Turystyczna Wilejka, biuro podróży, które działa nawet podczas pandemii. Czy kiedyś zastanawiałeś się, co ciekawego jest na wschodzie? Ale zaufaj mi, znajdziesz tam mnóstwo ciekawych rzeczy do obejrzenia. Białe noce w Petersburgu, jarmark kazikowy w Wilnie, niezatłoczony turystami zakątki Białorusi oraz kolej transsyberyjska, wino i słońce Odessy i Mołdawii. I to wszystko jeszcze w najlepszych cenach na rynku turystycznym w Polsce. Wyjazdy za granicę do każdego zakątku świata. Wilejka zawsze znajdzie coś, czego naprawdę potrzebujesz. Potrzebujesz wizę do Rosji, do Chin lub na Białoruś? Cały gotowy pakiet wizowy plus ubezpieczenie możesz kupić u nas w biurze lub na stronie Agencja Turystyczna Wilejka. Zadzwoń pod numer telefonu lub napisz maila. Obowiązkowo Ci odpowiemy i pomożemy w załatwianiu każdego problemu. Chcesz organizować wyjazd? Jest możliwość stworzenia małej grupy do 8 osób naszym busikiem lub od 25 osób zorganizujemy Ci autokar w każdą stronę świata. Agencja Turystyczna Wilejka istnieje już ponad 25 lat na rynku turystycznym w Polsce. Dlatego jeżeli chcesz skorzystać się z naszej oferty, to wtedy zadzwoń pod ten numer telefonu lub wejdź na stronę www.wilejka.pl lub napisz nam maila pod ten adres mailowy wilejka@wilejka.pl. Zapraszamy!